Miejsce treningu.
Łukasz Świrk, zdobywca Pucharu Świata we wspinaczce na czas. Tego skromnego, a zarazem wielkiego sportowca odwiedziliśmy podczas treningu w nieczynnym szybie windy w dawnej ciepłowni przy ulicy Legionów w Wadowicach. Taką pionową osiemnastometrową ścianę Łukasz pokonuje w sześć siedem sekund. O treningach, codziennych problemach i ostatnich pucharowych zawodach w Chinach z mistrzem rozmawiał Bogdan Szpila z Kroniki Beskidzkiej.
Jak to się zaczęło? Bo ta przygoda trwa już sporo lat.
No ta przygoda trwa już gdzieś około dziesięciu lat. No zaczęło się wszystko na takiej mniejszej ściance zbudowanej w pokoju. Później ścianka powstała w piwnicy, wspinanie po suficie. Później trafiliśmy tutaj. <laughs>
Ale przecież jakieś trzeba było mieć jakiś wzorzec, a Wadowica o ściance w tamtych czasach nawet nikt chyba nie słyszał.
No zgadza się, no nie było, nie było wcześniej jakby ścianki albo osób, które mogły, które mogłem, od których mógłbym jakby podpatrywać, jak, jak to się robi. Więc można powiedzieć, że metodą prób i błędów powoli, z roku na rok, coraz szybciej jakby piąłem się do góry.
A co było inspiracją, że akurat spinaczka i to spinaczka na czas?
No przyznam szczerze, że jak zaczynałem, startowałem na zawodach we wszystkich konkurencjach, ale w tej wspinaczce na czas jakby największa była dla mnie ta frajda z tego, z możliwości szybkiego pokonywania e, tych wysokości, więc to mi sprawdza, sprawiało największą, największą radość, największą frajdę.
Gdzie pan widział pierwszą ścianę spinaczkową, pierwszej spinaczy, że postanowił pan pójść w ich ślady?
Na pierwszej ściance, której byłem, to e, była to ścianka w Krakowie. E, Wysoki wierch bodajże w takiej dawnej jednostce wojskowej. Obecnie już tej ścianki nie ma wspinaczkowej tam, ale tam były moje pierwsze, pierwsze kroki. Jak zobaczyłem tą ściankę, to zaraz po tym zrobiłem sobie taką mniejszą w pokoju. <laughs>
Kolejna była w piwnicy, pamiętam, nakręciliśmy taki materiał dla I T V Wadowice, wtedy pan chodził po suficie. A kiedy były pierwsze sukcesy? Sukcesy typowo sportowe.
No, pierwsze sukcesy, pamiętam doskonale, rozpoczęły się w dwa tysiące trzecim roku, jeszcze jako junior wtedy. No i później z roku, z roku na rok e, nie schodziłem z podium zawodów krajowych. Później zaczęły się starty w zawodach międzynarodowych. W dwa tysiące czwartym roku był mój pierwszy start. Później w kolejnych latach już jakby startowałem w tych wszystkich edycjach.
Pierwszy medal.
Pierwszy medal no, w zawodach międzynarodowych w dwa tysiące ósmym roku na, na tamie, tej dwudziestosześciometrowej. No i też, też fajnie, bo pierwszy medal złoty. <laughs>
Bo w kraju od kilku lat to pan rozdaje karty, począwszy od juniora.
No, można, można tak powiedzieć, że, że utrzymuję się jakby w tej czołówce. No wiadomo, że czasami zdarzy się, że tam się noga podwinie, tak jak w tym, w tym roku, gdzie byłem drugi na Mistrzostwach Polski, ale ta czołówka jest.
Bo ile potrzebuje pan czasu, aby na taką ścianę, jak mamy za plecami, osiemnastometrową wbiec?
No najlepszy czas uzyskałem właśnie na zawodach w Chinach, na ostatniej edycji Pucharu Świata. No potrzebowałem na to sześć sekund i sześćdziesiąt dwie setne.
Jest pan absolwentem wadowickiego ogólniaka, potem było A W F.
Zgadza się, później, e, później był A W F Kraków, no i teraz w, w tym roku e, obroniłem pracę magisterską. <laughs>
A kiedy pan będzie szkolił swoich następców? Bo kilku już pan za sobą pociągnął na ściankę.
No zgadza się, powoli szkolę swoich, swoich młodszych kolegów, aby również się, się uczyli, no i powolutku wkraczali w tą zawodniczą e, przygodę.
Do niedawna reprezentował pan klub z Lubina. Co dalej? Plotka głosi, że pożegnał się pan, czy pożegnał się pan z tamtymi działaczami i niewykluczone, że powstanie klub Wadowice.
No zgadza się, no reprezentowałem odległy, odległy klub od Wadowic, S M G e, Lubin, no ale zawsze, zawsze chodziło w mojej głowie ta, ta chęć stworzenia tutaj na, w naszych okolicach, prawda, klubu, klubu wspinaczkowego. No i mam nadzieję, nie zapeszając, że, że taki uda się stworzyć.
Pierwsza siedziba będzie tu, w tym szybie.
Niewykluczone, że, że tutaj, tak. <laughs> Zobaczymy.
W tej chwili opiekuje się pan oprócz Harańczyka, który już ma pierwsze sukcesy, jeszcze z dwoma zawodnikami.
Tak, tak. Oprócz, oprócz Kuby jest również Tomasz, Tomasz Sordyl i Paweł Sikora. Z nimi na, na co dzień jakby trenuję. No ale oprócz tego też jest grupa osób, która, która jakby uczestniczy ze mną na zajęciach wspinaczkowych na ściance w Andrychowie, w gimnazjum. No tam niestety zajęcia odbywają się raz w tygodniu, więc, więc też nie mają okazji jakby do częstszych treningów. No a grupa kolegów, no to trenujemy tutaj właśnie na tej ściance. No ta ścianka jest, jest ta droga, po której się wspinamy, jest na tyle trudna, że, że osoby, które zaczynają swoją przygodę, no nie byłyby w stanie tutaj jakby tej trasy pokonać.
Ściana, w której jesteśmy, powstała w starym, nieczynnym szybie, ale to jest dzieło pana i pana ojca.
Zgadza się, no mój tata wykonał ją własnymi rękami, no, no gdyby, gdyby właśnie nie, nie jego pomoc, no niemożliwe by były jakby przygotowania się do, do zawodów międzynarodowych. No jest to druga ścianka z tą, z tą drogą właśnie w Polsce. Pierwsza powstała w Tarnowie za, za gigantyczne, gigantyczne pieniądze. No i druga tutaj w tym, w tym nieczynnym szybie w Wadowicach.
A tata buduje teraz kolejną ściankę.
Tak, tak. No obecnie powstaje kolejna ścianka u nas, u nas w ogrodzie. Będą to dwie linie piętnastometrowe. No i ta, ta ścianka, którą, którą właśnie budujemy, Będzie, będzie możliwość jakby stawiania jej na wolnym powietrzu. Czyli w dowolnym miejscu jesteśmy w stanie ją rozłożyć i zorganizować zawody.
Czyli przykład taty wskazuje, że nie taki diabeł straszny, jak go malują. A przy okazji tata ma też niecodzienne hobby, mianowicie rzeźbi w kamieniu.
Zgadza się, więc no syn, syn biega po kamieniach, tata rzeźbi w kamieniu. <laughs>
Puchar przebył daleką drogę, jak się okazuje, trochę mu podróż zaszkodziła. Co to się stało, że podstawa uszczerbiona?
No puchar przeszedł bardzo daleką podróż. dwadzieścia cztery godziny w podróży, w torbie. No, zapakowałem go naprawdę szczelnie, ale nie odbyło się bez, bez mojego uszczerbku. <laughs>
No ale to, to wcale nie oznacza, że jego wartość niematerialna doznała uszczerbku.
Oczywiście, że nie. No, wartość, wartość jest ta sama. <laughs>
Wiadomo, że wspinaczka sportowa to nie boks i takie pieniędzy jak niedawno Adamek żaden spinacz nie dostanie, a wręcz odwrotnie, to są bodajże bardzo skromne kwoty. Spina się pan za czyje pieniądze? Sponsoring? Rodzice?
No, rodzice bardzo, bardzo dużo mi pomagają. No, wspinanie jest takim sportem, że, że ta pomoc rodziców, no, przyznam szczerze, że jest niezastąpiona. No i gdyby ich, nie ich pomoc, no to niemożliwe by były jakby początki tej, tej drogi. No teraz jestem jakby w kadrze narodowej Polski, no ale to też, też nie do końca jakby no, daje takie warunki do, do tych podróży. No, sam, sam przykład mojego ostatniego wyjazdu do Chin, na który zdecydowałem się dosłownie tydzień, tydzień przed zawodami, gdzie w ostatniej chwili jakby znalazły się pieniądze na tą podróż z ministerstwa.
Czyli sponsor pilnie poszukiwany.
Zgadza się, sponsor pilnie poszukiwany, więc zapraszam wszystkich sponsorów, którzy, którzy by chcieli widzieć swoje logo na wszystkich międzynarodowych zawodach.
Łukasz Świrk to na pewno jeden z najlepszych sportowców w historii naszego miasta. Sukcesy zaczynają odnosić również chłopcy, których Łukasz trenuje. Szkółka wspinaczy, która ma szansę powstać w Wadowicach, na pewno byłaby znakomitą wizytówką papieskiego miasta.